Oślepiające światła Broadwayu. To właśnie to! To przyciągnęło mnie do Bujorku. Chodźcie, dziewczyny!
Z drogi precz, idę ja światła włączyć. Czuję dziś tak jak nikt przypływ mocy.
Wow! Ładnie śpiewa!
Chyba ładnie oszukuje.
Ceremonia komety zaczyna się za niecałą godzinę. A więc musimy działać szybko.
Tłum niech krzyczy wciąż bis albo jeszcze. To mój debiut.
Chyba wiem, jak odzyskać kryształ.
Przygotuj się na wielkie owacje. Bilet kupi na koncert, chodź. Masz przed sobą rewelację. Oto ja dziś ukradnę całe show. Dziś ukradnę show. O, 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 o.
Kiciu! Znikaj i się po scenie nie pętaj. Ukradłaś głos i mnie za to popamiętasz. Radzę ci, zmykaj, bo nie wiesz, co cię czeka. Dyma! Chciałaś oszukać nas! Wielką kłamczuchą jesteś! Widzowie będą wiać, gdy cię usłyszą wreszcie. A ten głosik twój jest jak koci pisk. Aż chce się wyjść! Przygotuj się na wielką ekscytację! Bilet kupi na koncert, chodź! Masz przed sobą rewelację! Oto ja! Dziś ocalę nasze show! Dziś ocalę show!
Wiem, że spory tupet masz i wiem, że kłamiesz. Gadaj, co sobie chcesz, lecz nie oszukasz mnie. Odejdź stąd szybko, bo scena nie dla ciebie jest. Pojmij to, nikt nie kocha sławy tak jak ja. Kocham sceniczny świat i fanów oddanych. Jesteś oszustką, nie jesteś Katy. Uciekaj stąd. To krew gierek twych kiciu mała. Przyjaciele pomogli mi raz, dwa. Kradzież się zbrodnią jest, chyba że potrafisz też zakraść. O tak! Jeśli chcesz, to próbuj się podszywać wciąż, lecz niepowtarzalny jest mój głos. Nie umiesz być mną, jesteś raczej śmiesznym kotkiem. Przygotuj się na wielkie owacje. Bilet kupi na koncert, chodź. Macie przed sobą czas, rewelację. Oto ja dziś ukradnę całe show. Dziś ukradnę show.